Witajcie, drodzy widzowie, nowi jak i wieloletni słuchacze. Z przyjemnością mogę obwieścić, że nasze dumnie brzmiące głosy odbiły się po najgłębszych odmętach osnowy, znajdując światłość Astronomikonu. Gdzieś na Świętej Terze transmisje z wypraw i dochodzeń wpadły w odpowiednie ucho i od dzisiaj nasza skromna rozgłośnia w mrocznym i zdeprawowanym zakątku sektora Calixis, prawdopodobnie gdzieś w cieniu Malfi, nawiązała współpracę z Copernicus Corporation jako patron medialny dla serii wydawanych przez nich gier fabularnych z uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy. Ten niewątpliwie popularny setting zdobył na przestrzeni lat ogromną rzeszę fanów, choć długo musieliśmy czekać na pojawienie się pierwszych er pe gów w nim osadzonych. Mimo wielu iteracji zabierających nas od krwawych frontów przez kosmiczne przygody, a także po głębię korupcji, to właśnie Dark Heresy, gra, w której gracze wcielają się w śledczych agentów Świętej Inkwizycji, po dziś pozostaje najpopularniejszą produkcją, niejako perłą w koronie dorobku Black Library i następnie Fantasy Flight Games. Można się spytać, dlaczego? Co jest tak unikatowego w Dark Heresy, że mimo lat chce się do tej serii wracać? W mrokach herezji kryje się bowiem ekscytująca tematyka łącząca ze sobą horror, śledztwa i zagadki, walkę i przetrwanie. Najprościej byłoby powiedzieć lovecraftiański horror w kosmosie, gdzie jednak śledczy mają cień szans w walce z koszmarami spoza tego świata. To gra, w której poznajemy Imperium Człowieka od zupełnie innej strony niż to znane z gier bitewnych. Pokazuje nam, jak życie zwykłych obywateli wygląda od zaplecza, jak pełno jest trudów, wyrzeczeń, konfliktów wiary, wojny, ale także mroku, w którym czai się nieznane. Akolici Inkwizycji podążają tajemniczym tropem do odkrycia tych misteriów lub do własnej zguby. Nigdy nie wiesz, co może czyhać za rogiem w zatłoczonym, brudnym mieście kopcu. Śledztwo mające rozwiązać tajemnicę kilku przypadkowych morderstw może zaprowadzić cię do byle prozaicznych kryminalistów albo do krwawego kultu, który pod przykrywką wojen gangów karmi krwią i duszami torturowanych ofiar istotę spoza materialnego świata. Czy uda się ich powstrzymać, zanim wezwą demonicznego sojusznika? A może całą dzielnicę czeka oczyszczenie w płomieniach? Tutaj czeka cię podła, niewdzięczna robota. Po szczeblach w górę akolici wspinać będą się na nowe pozycje. Ich wpływy i nagrody wysuną ich ponad szarą masę imperialnego pospołu, ale postawią naprzeciw zagrożeń oraz wyzwań, jakie zwykłego człowieka doprowadziłyby do szaleństwa, jeśli w ogóle przeżyłby spotkanie z nimi. Dla mnie Dark Heresy ma szczególne znaczenie, jako że zapewnia tematyczną różnorodność na tle pozostałych er pe gów, o wiele bardziej skoncentrowanych na swoich motywach przewodnich.
W Dark Heresy znajdujemy walkę, jeśli lubimy walczyć. Zawsze możemy problemy rozstrzelać, posiekać czy spalić. Ale możemy je także zbadać, zidentyfikować, osłabić przed ostateczną konfrontacją, jeśli znajdziemy odpowiedni sposób na potężnych adwersarzy. To często także wyścig z czasem. Gonitwa o to, kto pierwszy zrealizuje swoje cele, heretycy, ksenos lub niszczycielskie moce, czy może akolici krzyżujący ich plany. Prawdą jest, że Imperium to organizm tytanicznych rozmiarów, który toczy wiele chorób, a wy? Zaledwie jedna maleńka komórka, która za zepsuciem węszy i próbuje tą chorobę zdusić w zarodku. No chyba że szlag wszystko trafi i trzeba wzywać szarych rycerzy. Na szczęście i do tego mamy dodatek. W każdym razie dziękuję uprzejmie Copernicusowi za zgłoszenie się z tą propozycją. Mam nadzieję, że w przyszłości częściej będziemy wracać do uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, eksplorując cieniste i niebezpieczne zakamarki kosmosu. A co do was, drodzy widzowie i słuchacze, to pewnikiem zauważyliście, że na moim kanale znajdziecie sesje ze starszych edycji czterdziestkowych er pe gów. To jednak nie problem, jeśli chcecie spróbować Dark Heresy, bowiem wydawnictwo Copernicus ma w swojej ofercie pięknie wydane księgi do edycji drugiej w języku polskim, które kompatybilne są w większym stopniu ze starszymi materiałami. Akcja dwójki dzieje się w pobliskim sektorze Ashkelon, równie mrocznym, tajemniczym i targanym zepsuciem, na który lek stanowią Ordo Świętej Inkwizycji oraz niestrudzeni agenci Złotego Tronu. Obecnie w sprzedaży znajdziecie podręcznik główny, a także dodatek wewnętrzny wróg. Kolejne dodatki już w drodze, więc warto mieć rękę na pulsie.